Hej siemanko, z tej strony Patryk zero cztery zero cztery zero siedem i w tym odcinku pokażę wam, jak wyglądały moje początki na serwerze majki Survival. I nie będę tutaj grał sam, ponieważ będę grał oczywiście z moim bratem i na początku z Pabubą, ale ona potem poszła i nie grała i w sumie tak wyszło. No trudno. A więc na początku zebraliśmy trochę drewna, no i oni zajęli się narzędziami, a ja w tym czasie zrobiłem sobie łódkę. Tylko po co łódka na start, możecie się zapytać? Za chwilę wam to wytłumaczę. Ale no, więc popłynąłem w ocean i tak płynąłem i płynąłem, aż w końcu znalazłem. Mam ruiny i mam ten zryw mi się zrobił przez przypadek, ale mam ruiny jakieś, więc lutuję to. No i zlutowałem, szukałem skrzynki i niestety... Kurde! I pewnie was teraz zastanawia, dlaczego ja się tak zdenerwowałem? A to dlatego, że szukałem mapy skarbów, która miała szansę zrespić się w tej skrzynce i potrzebna nam jest do zdobycia serca oceanu z zakopanego skarbu. Jednak tego, po co jest nam to serce, to dowiecie się troszkę później. Tak więc postanowiłem wrócić do mojej ekipy, wziąć od nich narzędzia. Dziękuję, dziękuję. I wyruszyliśmy w podróż. W podróż w poszukiwaniu domu. No i oczywiście więcej map, żeby znaleźć więcej skarbów. Ej, tu jest coś. Musimy to zlutować. To jest górka piasku, żartowałem. Statek! I tak sobie lutowaliśmy te statki, aż w końcu stało się to. Masz?
Mam mapę i książki.
Masz mapę? A więc popłynęliśmy na brzeg, żeby znaleźć ten skarb, wiadomo, potrzebujemy serca. I nagle zostaliśmy zaatakowani. Ej, ja mam tego. Kto ma crafting?
Ja, ale
Ej, ucieczka, ucieczka, Paula! Pewnie zapyta się, gdzie, co to w ogóle jest? A już wam mówię, to jest jeden z customowych mobów, które są na majki Survival, ponieważ ten serwer ma kilka takich customowych mobów, może nawet kilkanaście, coś takiego. No i każdy z nich ma swój drop i swoje utrudnienia i no na szczęście udało nam się uciec do wody po tym, jak pająk mnie zrzucił i udało nam się go jakoś zabić. Próbujemy go zabić chyba, nie? Ostrożnie. On jest na mnie sfokusowany, to możesz go bić. O.
Jej.
W międzyczasie, kiedy my walczyliśmy z tym goblinem, Eryk znalazł skarb, znalazł serce oceanu i trochę jedzenia, którym potem się z nami podzielił, ponieważ na tym serwerze, jak będziecie mogli potem zauważyć, jest bardzo, bardzo ciężko o jedzenie. No i potem popłynęliśmy dalej w poszukiwaniu innych map skarbów. A więc sobie tak płynęliśmy i płynęliśmy, aż w końcu zobaczyliśmy kolejne ruiny, w których może być mapa skarbów, więc szybko to zlutowaliśmy i mieliśmy ogromne szczęście.
Mapa.
A kolejna mapa znaczyła to, że mamy już dwa serca oceanu, co jest bardzo, bardzo dobre dla nas. Nice. Eryk nas kieruje. Potem popłynęliśmy w dalszą podróż, tak do mapy skarbów. Kto by się spodziewał, że w tym kierunku popłyniemy. Znaleźliśmy jakiś ląd, który był po prostu taką przystanią, takim odpoczynkiem od tego oceanu, bo ile można pływać, nie? Masakra. I w końcu okazało się, że to jest wyspa mała, ale znaleźliśmy tam zwierzęta, te owce, które za chwilę Paulina zabije. Hop. I sprawdziliśmy też tam jakieś takie stare komendy ze starszych edycji oraz podręczne menu, które no nie wiem jeszcze do czego może służyć, za bardzo tego nie ogarniam, szczerze mówię, no bo są tu jakieś te komendy i tak dalej, ale tych znajomych totalnie w ogóle nie rozumiem, o co chodzi. I popłynęliśmy dalej, nie? Szukając jakichś dalszych i do skarbu popłynęliśmy i do jakichś tam dalszych terenów. I kto by się spodziewał? Znowu był sam ocean przez długi, długi czas i w tym momencie stwierdziłem, że posprawdzam sobie komendy, bo i tak Paulina płynie, ja siedzę z tyłu, nic nie robię, więc czemu nie? No i w sumie to przeczytałem większość mobów, więc stwierdziłem, że wam to pokażę. No i zobaczcie, co nas potem spotkało. Set home, kantor, T P A, T P accept, podpis, przelew, home, set home, kolory, emotikony, potwory zobaczę. Dobra, czytam wam tak.
Zobacz, zobacz.
Goblin jest, ork, szczur, mroczny rycerz, zjawa, handlarz kwiatków, wróbel, piekielna pszczoła, Edward, toast, d, d...
Co to jest?
Co? Struktura jakaś, czy co?
Nie, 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 taki dziwny lag był.
A.
Ej!
<gasps> Dokładnie, znaleźliśmy podwodną świątynię, która przyda się nam później, ale masakra. Postanowiliśmy zrobić tu home'a, więc ja jako tutaj kapitan naszej drużyny <clears throat> yy, zrobiłem home'a. Czemu nie? Trzeba było się podbudować trochę. Hop, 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 hop. Zrobiłem sobie home'a, żeby tego nie zgubić, nie? No bo potem do tych home'ów można się tepać. Więc zrobiłem home'a i wyruszyliśmy dalej. No i dalej płynęliśmy, lutowaliśmy statki i oczywiście kto by się spodziewał, ja nie wiem, jak on to robi.
Mam mapę, mam mapę.
A kolejna mapa daje nam oczywiście co? Dobrze zgadliście. Kolejne serce oceanu, więc będziemy mieli już trzy, co daje nam już dostateczną ilość, więc nie szukaliśmy tak naprawdę więcej. Stwierdziliśmy, że to już koniec. Idziemy szukać domu, miejsca na dom. No i trochę się naszukaliśmy. Aż w końcu spotkaliśmy ląd, więc postanowiliśmy, że nie ma szans, że płyniemy dalej i poszliśmy tym lądem.
I po drodze spotkaliśmy dżunglę, napotkaliśmy dżunglę, znaleźliśmy dżunglę, o, tak powiem. Znaleźliśmy dżunglę, zebraliśmy trochę bambusów i zrobiliśmy tam mały przystanek. Przepaliliśmy jedzenie. Eryk w tym czasie poszedł po trzeci skarb, bardzo ważne, trzeci skarb. I popłynęliśmy dalej szukać miejsca na dom. Okazało się niestety, że ten skarb, który Eryk wtedy znalazł, to był ten sam skarb, który kiedyś znaleźliśmy. Więc no niestety, ale znaleźliśmy kolejny skarb. Więc jednak cały czas mamy te trzy serca oceanu, ponieważ wykopaliśmy kolejny. No i wtedy już, już nas denerwowało ta woda. Już nie mogliśmy wytrzymać tego pływania, więc wróciliśmy na spawna, wzięliśmy jakieś zadania i zaczęliśmy się randomowo teleportować w różne miejsca, aby w końcu znaleźć ten dom. Następnie zobaczyliśmy na spawnie taką tablicę, trochę zbugowaną chyba, to tak nie powinno wyglądać, ale zostawmy to. Następnie poszliśmy do Stefanii, u której za poziomy, zwykłe poziomy takie jak do enchantingu, można ulepszać jakieś takie rzeczy. I poszliśmy do tablicy zadań, żeby wziąć swoje pierwsze zadania, czyli to jest jakby jedyny jak na razie sposób na zarobek, oprócz sklepów tabliczkowych, ale to dowiecie się w następnym materiale, ponieważ no, kiedy ja to montuję, to już jest bardzo daleko, bardzo daleko, bla, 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 bla. Dodatkowo zobaczyliśmy, że u Geralta można sprzedać głowy, u Aureliusa można kupić jakieś takie itemki customowe typu różdżki albo na przykład magnes. U Ralfa będziemy mogli sprzedać ryby, co okaże się później, później wam o tym powiem. I Kalan można tutaj tworzyć różne itemy i uwaga, czego się dowiedzieliśmy, że można też tworzyć serce oceanu. Aha! szesnaście muszli łodzika i jedno wiadro z aksolotem, żeby zrobić serce oceanu. Na końcu udaliśmy się do Vincenta, przy którym można się teleportować. No i R T P, wiadomo jak działa, random teleport. I polecieliśmy szukać domu. Mam chyba! Chociaż nie wiem. Ej, to by było zarąb... Ja pierdzielę, to by było za... Nie, dobra, Pabuba, robimy tu. Nie ma szans, że nie. Pabuby niestety nie było, poszła na chwilę na Z W. I poczekaliśmy chwileczkę na nią dosłownie i usłyszeliśmy potem najgorsze z możliwych.
I'm back.
Pabuba, mam miejsce, mam miejsce.
No nie, ale poczekaj, bo ja muszę sprawdzić tamto.
Zrób se homa tam albo coś.
Nie, dobra, nie, ja muszę iść dalej, ja muszę to <laughs> przejść.
No Pabubsonie, ale...
Nie, to miejsce jest przepotężnie... Nie, za dobre.
No i tepnęliśmy Pabubę tutaj. Zobaczyła nasze miejsce, pokazaliśmy nam. Potem ona nas tepnęła do swojego miejsca i okazało się też bardzo, bardzo ładne. No i w tym momencie mieliśmy duży dylemat, które miejsce wybrać, ale ostatecznie stwierdziliśmy, że wybierzemy to pierwsze.
Kurczę, no tu też by niby było fajne, ale no nie wiem. A więc wróciliśmy tutaj, Paulina zajęła chunk, co kosztowało sto dolarków, więc trochę dużo, ale później się okaże, że tak naprawdę mało. No, nieważne. Zajęliśmy ten chunk, ym, odłożyliśmy itemki, zaczęliśmy sobie tutaj budować bazę, trochę oświetliliśmy, no bo ciemno tu było, bo to było jednak pod tymi skałami i tak dalej. No i tak skończył się nasz pierwszy dzień grania. Drugi dzień to była kopalnia i no na początku i tak jesteśmy w kopalni, a wiadomo, co się robi w kopalni. Kopiemy, kopiemy, chodzimy i kopiemy. I jeszcze raz kopiemy i znowu chodzimy i dalej kopiemy. No bez sensu to pokazywać, więc nie będę za dużo tutaj wam pokazywał, no same nudy. Potem znaleźliśmy mineshafta, trochę sobie tam znowu połaziliśmy i w tym mineshafcie było coś ciekawego. No nie... <gasps> Zapisaliśmy więc kordy tej struktury, no bo wiadomo, chcemy tu kiedyś na pewno wrócić. I poszliśmy dalej, ale zostaliśmy zaatakowani w takim bajorku przez skaczące na nas pająki. One po prostu zeskakiwały z nieba, nie wiem, deszcz pająków. Bubka, no musisz nam trochę pomóc tu. I spadają na łeb! Pabuba umrze. Uważajcie! Najgorsze jest to, że po pierwszym ataku skończyło nam się jedzenie, no bo jak wiadomo, było go mało, tak jak na początku mówiłem. I zostaliśmy zaatakowani drugi raz, kolejny spawn, no przecież nie da się wytrzymać. Ja nie mam sprinta. Lecą, lecą, uważaj, uważaj! <laughs> Do wody, do wody, one nie umieją pływać.
<laughs> Jezu, what the fuck, chcę ci dać jedzenie.
No czemu dostajecie? Wracamy do domu. Nie ma szans, że będziemy tam dłużej zostawać, ponieważ nie mamy już jedzenia. I zebraliśmy i tak dużo tych materiałów, różnych diamentów, lapisu i tak dalej. No wiecie. Potem poszliśmy pozbierać drewno, no bo już nie było miejsca w skrzynce. I stwierdziliśmy, że potrzebne nam będzie zarabianie. Musimy jakieś to zrobić, a zadania są na razie zbyt ciężkie, bo sobie takie wzięliśmy jak takie, nie wiem, jakieś, jakieś ciołki i stwierdziliśmy, że trzeba zrobić te wędki. System wędkarstwa, o którym mówiłem wam wcześniej przy Ralfie, to teraz wam to mniej więcej wytłumaczę. Ale zanim to, to stworzyliśmy jeszcze najpierw te pułapki na ryby, te najlepsze, z serca oceanu dokładnie, i zrobiliśmy je trzy. Oczekiwanie piętnaście minut i szansa na złowienie sześćdziesiąt procent, więc one są najlepsze. No i postawiliśmy je tu, w tym takim bajorku obok trzciny.
No, są dosyć niezłe, ale jak się później okazało, to ryby są beznadziejne, więc to i tak nam za dużo nie daje jednak, choć przynajmniej na razie. Oto właśnie zrobiliśmy te wędki. Robi się z ametystu zamiast patyków i nici, czyli taki spoko crafting nawet. I teraz, jak możecie zauważyć, rozdaję i sprawdzamy. Ma ona swoje trzy statystyki, które można potem customowo zmieniać. Są customowe żyłki, haczyki i korbki. Zaczęliśmy łowić i tak samo jak są customowe te przybory, czy tam gadżety do wędki, jak zwał, tak zwał, to ryby mają swoje specjalne statystyki, które łączą się na jakość. No i ta jakość mówi nam o cenie po prostu. Tak więc nie wiadomo jeszcze, jak zdobywa się te gadżety do wędki, chyba tylko z eventów, z tego co słyszałem. Może teraz już można je zdobyć, bo tak jak mówiłem, montuję to, kiedy już dawno jest, chyba dwa tygodnie po tym, jak to nagrywam, nie wiem. Ale no, ryby mały, miały być głównym sposobem zarobku, a na razie są beznadziejne, bo kosztują bardzo, bardzo mało. No ale trochę połowiliśmy, potem zrobiliśmy sobie zdjęcie w głowach ryb, bo czemu nie? A że łowiliśmy już długo, to zrobiliśmy sobie zbroję, narzędzia i poszliśmy do Trial Chambers, no bo kiedyś trzeba było to zrobić, yy, a to daje dużo lootu, tak więc mega spoko. I zaczęliśmy walkę. Tutaj możecie zobaczyć, jak walczymy. Ale dojechałem. Tutaj możecie zobaczyć, jak lutujemy. No i tak sobie walczyliśmy i lutowaliśmy, bla, bla, bla. Respią się, zabijamy. Znowu się respią, znowu zabijamy. Otwieramy, znowu się respią i znowu zabijamy. I tak dalej. No nudy, prawda? I tutaj możecie zobaczyć, jaki lut mniej więcej dostaliśmy. Trochę potek, trochę diamentów, emeraldów. No, trial chambersowe po prostu rzeczy. I zrobiliśmy farmę, małą farmę. Czemu nie? Przyda się jedzenie i dla tych krów właśnie, które są pod ziemią. Nie pytajcie. I no, tak naprawdę to był cały dzień. To możecie właśnie zobaczyć, jaką robię farmę. Na razie nic tam nie sadziłem, no bo nie za bardzo mieliśmy nasiona. Co prawda teraz widzę w montażu, że mieliśmy, ale no trudno się mówi, tego nie widziałem wcześniej. No i to był koniec dnia. Nic więcej się tak naprawdę ciekawego nie wydarzyło. Nikt nie był bliski śmierci ani nic. Tak więc idziemy do kolejnego dnia. Trzeci dzień to też nic specjalnego. Na początku sprawdziłem zadania i postanowiłem iść wykopać trochę łupku, ponieważ potrzebowałem go trzysta do zadania, a zawadzało trochę i nagle zobaczyłem to. Eryk, ja mam jakiegoś Hadesa chyba, czy coś. A że customowe moby na Majki są zrobione ze zwykłych mobów, a da się go wsadzić w łódkę? No i trzeba było to sprawdzić, prawda? No bo te moby to jakby są zombie i szkielety, tylko z innymi statystykami, oprócz tej królowej pająków. No i jak widzicie, Jest w łódce, ale jaja. A więc zabiłem moby dookoła i zacząłem go bić, no bo wiadomo, nic mi nie może zrobić. I zobaczcie, co mi wypadło. Dostałem. Mam odłamek nederytu, no. A więc poszedłem robić to zadanie, kopać ten łupek. No to jest nudne, no ale czasem trzeba. Przy okazji kopałem też rudy. I w pewnym momencie zacząłem słyszeć zombie. Zobaczyłem czaszkę w suficie, więc znaczyło to, że tam jest jakaś jaskinia, bo jest jakiś mob. No i poszedłem do tej jaskini i szukałem sobie chwilkę. Słyszę tu więcej zombie, próbuję się do nich dostać. Mam spawner zombie. A taki spawner, jak wiadomo każdemu minecraftowemu graczowi, można przerobić w taką ekspiarkę. A więc zająłem ten spawner, zająłem sobie ten chunk, stówkę mnie to kosztowało, uwaga, puf, i nie ma stówy, no ale trudno. I przy okazji dokończyłem zadanie, za które dostałem tą stówę z powrotem, więc spoko, spoko. Przy okazji przy spawnerze znalazłem też Trial Chambers, inne, całkiem inne od tamtego poprzedniego, więc spoko i zajęliśmy się totalnie zadaniami. Tam mi się dosyć mocno zmieniała kasa, ponieważ sobie przelewaliśmy nawzajem, aby robić te zadania. I potem poszliśmy zabijać utopce, bo to było kolejne zadanie, a więc stwierdziliśmy, że można przemieniać zombie przecież i czekaliśmy, aż się utopią i potem zabijaliśmy, a w sumie to Eryk, bo on miał zadanie. No i ja sobie z nimi pływałem. Następnie wyruszyliśmy w przygodę. Postanowiliśmy, że wyruszymy, czemu nie? Było trochę nudno, więc przygoda, przygoda, płyniemy, znowu płyniemy, tu się zatrzymujemy. Jest jakaś sawanna, na sawannie jest dużo zwierząt, dlatego się tu zatrzymaliśmy i zaczynaliśmy rzeźnię. O, świnie, wszystkie wymarły. I potem zobaczyliśmy naszego ostatecznego wroga, który nas po prostu zniszczył. Ja nie wiedziałem, że to może być takie silne, a jednak, więc no trudno, czasami się zdarza, nie? <gasps> Bijemy to? Tak, na pewno? Bo to jest mocne chyba. A więc z nadzieją, że da się ją włożyć w łódkę, no to walczyliśmy. Walczymy, walczymy. Zadała mi trzy i pół serca, jest bardzo potężna. No i zacząłem uciekać, bo miałem już loa, Eryk ją bił. Ona rzuciła się na mnie. I teraz patrzcie to, to jest najważniejszy moment. Uwaga! No przeskoczyła se przez łódkę. No i co to jest? Dlaczego? Dlaczego? I jeszcze zdaszowała mnie w tej wodzie. Puf. No i zrespiłem się w bazie. I Eryk chwilę po mnie również, niestety. Następnie postanowiliśmy wyruszyć w kolejną przygodę i zobaczcie, co mi się udało znaleźć. Ta przygoda była o wiele lepsza. Dobra, Eryk, jak ten, to możemy wrócić i do domu i robić tą ekspiarkę.
Outpost pillagerów. Niestety ktoś już zajął tę działkę tutaj. Niestety, no, unlucky. Ale za to ukradłem mu aleję. O tak. Wykopałem te dwa płotki, dałem im je. Nie wiem, jak dokładnie działają aleje, więc wykopałem jeszcze jeden płotek, żeby za mną szły. Coś takiego. Tak myślałem przynajmniej. Nie wiem, czy tak tak działa, ale... No i za mną leciały. I w pewnym momencie ja myślałem, że tylko jeden leci, ale ten drugi nagle wystrzelił tak o. Fiu. Ja spieprzam z tymi alejami do naszego domu, Eryk. Następnie w bazie uwięziliśmy te aleje, no bo wiadomo, żeby nam nie uciekły. I posadziliśmy trochę rzeczy przy naszej farmie i to był koniec dnia. Nic więcej się nie działo. Czwartego dnia w sumie to najważniejsze było to, że zrobiliśmy enchanting, full enchanting, szesnaście biblioteczek nawet, bo okazuje się, że im więcej biblioteczek, tym to ma znaczenie na te enchanty, które się dostaje, ale nie ma znaczenia na level, czyli i tak będzie trzydziesty, ale niektóre enchanty mają lepsze szanse na innych levelach. Szczęście trzy mam. Mam i perfekcyjny kill of Eryk. No i właśnie o tym mówiłem. Yy, zrobiliśmy do tego jeszcze sobie zbroję, no i to było tyle z tego dnia. Nic więcej, totalnie nic. Mało graliśmy też, bo była szkoła, no wiadomo. Ale ten odcinek nie mógłby się zakończyć tak pięknie, prawda? No o co chodzi? Gdzie są biblioteczki? Zacząłem więc przeszukiwać skrzynię w poszukiwaniu biblioteczek, bo może ktoś z nas je wykopał i wsadził do skrzynki, ale nie. I dodatkowo zginęły tutaj buty i hełm. Yy, no ktoś nas okradł. A więc stwierdziliśmy z Erykiem, że tak nie może być. Zaczniemy się przenosić do spawnera, tam zrobimy bazę i w międzyczasie, kiedy się przenosimy, to już wam wszystko tłumaczę. A więc na początku myśleliśmy, że aby dać uprawnienia ludziom dodanym do działki, trzeba to zrobić w komendzie zarządzaj. Jednakże w tej komendzie daje się uprawnienia tym, którzy nie są dodani do działki, a ci, którzy są dodani, mają wszystkie uprawnienia, tylko że na początku trochę to nie działało. No i Paulina na początku zrobiła nam te uprawnienia i je dała. No i tego nie usunęła i nie wchodziła przez dużo, dużo, dużo dni. I dlatego przez to nas okradli. Więc stwierdziliśmy, że tutaj nasze itemy nie są bezpieczne, więc przenosimy do, się do tego spawnera. Tutaj możecie widzieć, że zabieramy jakieś tam najważniejsze itemy ze skrzynek i się przenosimy. W kolejnych dniach tam też poprzenosiliśmy trochę itemów, ale no niestety. Odcinek miał się skończyć tym, że Paulina kupuje czanka, my budujemy dom, no i koniec. Ale no niestety Paulina tutaj lekko strollowała. Tutaj ukryję te kordy, wiadomo, wiadomo. Yy, Paulina tutaj lekko strollowała, nie weszła na czas, nie zmieniła ustawień, więc nas okradli.
No i w takim razie witam nas w, witam was, przepraszam, w naszej nowej bazie, w której będziemy dużo czasu spędzać dosyć, będziemy ją rozwijać, no ale to już w kolejnych jakichś innych odcinkach z tego serwera. Mam nadzieję, że wam się podobał odcinek. Dzięki za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie i widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się. No i cześć.